Witam wszystkich, z tej strony Alloc, a to jest kolejny odcinek z GTA 4. I gdzie jest mój radiowóz? Radiowozu nie wolno zapisywać tutaj, czy co? Pum, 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 pum.
Excuse me, asshole. You're getting robbed.
<laughs> No. Dobra, jedziemy sobie do Yusufa, czyli jak on się tam nazywa. Zobaczymy, jaką on tam ma misyjkę dla nas. Wiem, że tutaj gdzieś na początku ze wszystkich tych misji jest gdzieś misja, w której musimy grać w golfa, uderzać w jakiegoś typa.
Hope you got insurance.
Tylko ja nie wiem, czy to właśnie było czy to było w podstawce? Ja już kurczę nie pamiętam. Ja tak mało grałem w obie, znaczy w, nie obie części, bo można to tak traktować, bo te dodatki to są zupełnie tak jakby inne. To jest tak jakby na przykład, ja to traktuję tak, jak na przykład było GTA 3, a potem albo wcześniej wyszło ekskluzywne tylko na konsolach to było. Było Liberty City Stories, czy jakoś tak. No i właśnie to można tak traktować, czyli po prostu jako takie inną dodatkową grę, mimo że jest ta sama grafika. O Jezu, znowu jakiś Armando dzwoni.
Oh, yeah, I'd love to hang with you and H, but the schedule don't
Dobra, koniec tego. Uuu, Armando w dół, dobra. Seksowne chwile. A, właśnie, spolszczyłem sobie.
Hello?
Miałem wam o tym powiedzieć.
Hello?
Cutscenkę ucinamy niestety. Jedź po łódź na przystań. O jasny gwint. Dobra, weźmiemy sobie tego jeepa. No nie. Chdrz. <laughs> Trochę niedokładnie jest zrobione to wszystko, ale... A, nie ma to jak... Policja z Liberty City. Olała totalnie złodziejaszka, czyli mnie. No, ale bez tego nie byłoby GTA, prawda? Tum, turum, turum, tum, turum, turum, tum, turum, turum, tum. Wo, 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 wo. No, to było mistrzowskie. Dobrze, że mam to nagrane.
Oj. Myślałem jeszcze, żeby sobie podmieniać autka jakimś tam programem, ale stwierdziłem, że nie będę tego robił, bo jak pamiętam w San Andreas sobie podmieniałem prawie wszystkie auta, jakie się dało, <laughs> podmieniałem. No i słabo na tym wyszedłem, ponieważ gra się crashowała, każde auto tak jakby ingerowało w tą grę i wszystkie te auta spowodowały to, że gry się wtedy już nie dało przejść. Musiałem sobie save'a ściągać, tak jakby, załóżmy, przeszedłem jedną misję, dwie, trzy i później znowu jakieś nie mogłem przez tą przejść, bo... O Jezu. A gdzie jest ten jacht? Tu jest jakaś mapka. Ty, no żart. Dobra. Chyba już wiem, jak to zrobić. Weźmiemy sobie tą czerwoną. Dalej wskakuj, no nie Boże. <coughs> Jetmax. No dobrze, dobrze. Ale woda tu wygląda świetnie. Nie wiem, czy wy to na YouTubie zobaczycie. Ci, którzy nie grali w tą grę lub nie oglądali, bo YouTube trochę przetwarza to i nie jestem pewien, czy wy to też tak zobaczycie, ale fajnie to wygląda naprawdę. No szybko mówią mi o łodziach patrolowych, ty. Ktoś wie, jak tam się dostać? Chyba tędy. Okej.
We call this little baby the
Kurczę, no. Nie mogę oglądać cutscenek, no szkoda. Ukradnij helikopter, ale ja będę zuchwały, jak to zrobię. Ale tam trzeba wejść.
<laughs> Wsiadam sobie i proszę bardzo.
Thanks for the lessons, Tony.
Dobra, czy ja będę umiał tym latać? Okej. Coś tam potrafimy. Teraz musimy się wznieść ponad miasto.
Hey, I got it.
All right, homie. Now, the guys you took it are some inappropriate individuals. These are some terror cell, war criminal enabling motherfuckers, motherfucker. The real deal. Take out the boat with all the guys on board.
Bro, you sure?
Dobra, dobra.
It's the right thing to do, my brother. Fucking go for it!
<laughs> Jak się pluł. No nie wierzę. Aha, czyli rozumiem, że to tak ma działać. O rany. Muszę opaść trochę, bo przecież...
This is it.
Warning. Missile lock detected.
Motherfuckers!
No nie, tak tego nie zrobimy. Polecimy sobie. Uuu, oni mają te.
You straight fuck.
No dalej, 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 dalej. O.
Everything!
No chyba trochę nie.
Fuck! Hey!
Uuu. Trochę mi się zebrało, że tak powiem, od samego siebie.
I ain't dying in this thing.
Come on. Eat it, buddy.
Dobra, chyba zniszczyłem. O, murzyny biegną. <laughs>
You joking, right? You was looking for?
Nie. Ups. Chyba przegrałem. No i jestem w plecy.
Luis, my man.
Hey, Yusuf, the chopper took a little damage. You ain't gonna be able to give it to your dad.
This is a shame. At least Papa cannot be disappointed about the gift he knows nothing about.
See you later, bro.
Dobra, <laughs> będę musiał ją od początku przejść tą misję. Tam są jakieś mewy do zabicia? No nie wierzę, też mówię, co tam mewa się tak świeci.
I don't miss, yo.
Dobra, postrzelamy sobie chociaż trochę. Chodźmy tu. Nie, ja mam zeza.
I run this fucking town.
Ale tłuścioch. Aha, już do mnie jadą, no jest. Tłuścioch.
Don't give me an excuse.
<laughs> Ale mają grubasów w tej policji, no. Dobra, wskakujemy i uciekamy. O ten, patrzcie go, jaki twardziel.
Ain't my fault, stupid.
Sam wybiegł. Dobra, no uciekamy, uciekamy. Znowu mamy 3 gwiazdki. A ja muszę powtórzyć misję.
Kurczę, no nie sądziłem. Muszę się nauczyć latać helikopterkiem, no niestety. Dawno nie grałem ogólnie w GTA, a teraz sobie zacząłem jeszcze dla przyjemności grać w San Andreas. Tam się nauczę latać helikopterem, bo tam się latało dosłownie tak samo jak i tutaj. Z tym, że tam była też szkoła latania, tam trzeba było trochę pobawić się w to, więc myślę, że niedługo tą misję sobie spokojnie będę mógł przejść, a w tym czasie zajmę się misjami, które będę dostawał od Toniego. O, dobra, jakieś chłopaszki mnie tu ganiają i ganiają. Zginę czy nie? Potrzebuję tego samochodu, panie. Proszę się odsunąć. Jaka rzeźnia. Ja pierdykam. Na szczęście mają zeza i mnie nie trafili w łeb. Ty, no ten van to się nadaje na mydło, nie?
Keep your eyes open.
Ten jakiś ćpun. Dobra, uciekamy, uciekamy. Nie wiem jeszcze gdzie uciekamy, ale uciekamy. Chyba do tego białego domku. Pyk. Panie motocyklisto, no. By się pan nie wygłupiał. Dobra, już chyba teraz uciekniemy. No, uciekliśmy. Oh my god. Fu, co to było? Czy ja ten granat rzuciłem, czy co? <laughs> Jasny gwint. No to było mocne. No mam nadzieję, że się to nie zapisało. Że będę mógł sobie powtórzyć. A nie, tu bronie nie znikają. No to świetnie. W takim wypadku mogę sobie nawet zablokować policji drogę i się z wami pożegnać. Gdzie się pchacie, no? Co za chamy. I się z wami spokojnie mogę pożegnać. Widzimy się w kolejnym odcinku, kiedy to już nie będę psuł misji, tak jak zrobiłem to teraz. No ale takie rzeczy się zdarzają, a odcinki nie mogą być zbyt długie. Także póki co to trzymajcie się i cześć.